Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku, trzecim już, z serii Starocie antyki, porcelana militaria. W tym tygodniu wpadło, wpadło, udało się kupić trochę porcelany, no i coś z militarii. Zaczniemy od porcelany. Na giełdzie udało mi się kupić takie, gdzie przywożą różne rzeczy z Niemiec, z wystawek, <clears throat> czyli ogólnie no, w kupę, kupę naprawdę z takich śmieci, wręcz szrotu, ale spodobała mi się filiżanka trio do kawki, mokki. Tutaj jest porcelana, ten sygnatura. Nie jest to coś starego. Reichenbach, manufaktura, rok produkcji tutaj z tej sygnatury to jest tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok, to jest Niemiecka Republika Demokratyczna, ale spodobały mi się zdobienia takie, kształt, widać taki wzorek Made in G D R. Jako że było to trio kompletne, nieuszkodzone, jakoś niewytarte, więc postanowiłem kupić, a <laughs> czynnikiem decydującym, który o tym zadecydował, no bo mówię, żaden to takich, takich talerzyków, filiżanek pełno jest, no ale gość jak chciał dziesięć złotych, no to szkoda nie wziąć naprawdę. No teraz do, do Ikei jadąc cokolwiek chcąc kupić, to naprawdę więcej się zapłaci za tydzień temu wyprodukowaną jakąś szklankę czy filiżaneczkę niż tutaj, która ma naprawdę już no, jakieś tam swoje, nie wiem, pięćdziesiąt lat i posłuży mi po prostu, używam jej na co dzień, odkąd ją kupiłem do picia kawki. I to tyle. dziesięć złotych, piękne trio, ładnie zdobione wszystko. Kolejną rzeczą to jest trio z manufaktury Tułowice. Pięknie tutaj widzimy, to już jest naprawdę porcelana poszukiwana przez kolekcjonerów. No piękna porcelana, co tu dużo mówić. Cieniutka porcelana, pięknie wykonana. Jest to porcelana śląska. Tilowic, sygnatura wskazuje, że produkcja to są lata tysiąc dziewięćset dwadzieścia czterdzieści cztery. Nie jest nic poprzecierane.
Naprawdę bardzo ładnie. Piękne zdobienia. I za ten zestawik, bo to nie kupiłem tutaj w Polsce, to kupiłem na aukcji zagranicznej. szesnaście euro mnie kosztował, z czego jeszcze tam dostawa, bo to ja, ja sprowadzam rzeczy tam gdzieś po znajomości, taka grzecznościowa, to jest yy, przez kolegę mojego, który tam on pracuje w Niemczech i yy, z Niemcem pracuje, do którego ja zamawiam, ten kolega odbiera, także no, no to troszkę trwa, ale yy, no też tam temu koledze trzeba coś odpalić. Także tutaj wysyłka mnie kosztowała ściągnięcie tego do kraju, tak około, no nie wiem, bo to jest ciężko wyliczyć, ja tam różnie z tym się rozliczam. dziesięć euro. W każdym bądź razie sama, sama cena za filiżankę to było szesnaście euro, nie? Tutaj jest kolejna filiżanka. Też piękne trio, również tułowice. Również sygnatura wskazuje na lata produkcji yy, tysiąc dziewięćset dwadzieścia czterdzieści cztery. Piękne trio, za to już dałem trzydzieści euro. Ale wydaje mi się o wiele, wiele ładniejsze tutaj wzór po prostu. Tu już takie przetłoczenia widać. W ogóle podobają mi się osobiście wzory kwiatowe. To uszko już jest bardziej, bardziej zdobione. No piękna, piękna naprawdę porcelana. Może tu lepsze światło pokażę. Także to jest taki komplecik piękny. Naprawdę prezentuje się świetnie.
Kolejna to jest yy, również trio, filiżanka, trio ze spodkiem i z talerzykiem. Przepięknie, to jest już też manufaktura śląska, yy, Żary, Sorau, która istniała yy, od tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Także już zaraz po wojnie. O, no przepiękne tutaj te tłoczenia, zdobienia, naprawdę. Ta niestety ma troszeczkę przetarcie, tutaj widać z góry, na, żeby wyostrzyć. Na krawędziach, na krawędziach, na, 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 na tym, na uszku. Naprawdę, spójrzcie, talerzyk również tutaj ma takie wzdłuż przetłoczenia, no. Krawędzie. Śliczne, naprawdę. I szybciutko jeszcze talerzyk pokażemy. Za to zapłaciłem również trzydzieści euro, również na aukcji zagranicznej eBay. I tak to się prezentuje. <clears throat> Kolejną rzeczą, jaką kupiłem dzisiaj na giełdzie, też takiej giełdzie tu w Polsce, to jest piesek. Nie wiem, co to za rasa, nie sprawdzałem, przyznam się, ale dosyć lekkie, to jest chyba z fajansu wykonane. I tutaj mam do Was prośbę, jeżeli ktoś ogląda, ktoś się orientuje, zna się na tych sygnaturach, bo ja podkreślam i wiele razy będę to podkreślał, nie jestem żadnym tutaj jakimś specjalistą ani znawcą. No jest taka sygnatura tutaj na łapce. Nie wiem, w jaki sposób to nawet powinno być, czy, czy tak, czy tak. Numer chyba tu jest katalogowy.
No nie mam pojęcia, ale słuchajcie, no wziąłem, kupiłem go. Podoba mi się, ładny naprawdę. Nie jest nigdzie uszkodzony. Fajny piesek, dziesięć złotych. No naprawdę, no to dziesięć, co to jest dzisiaj dziesięć złotych? Położę, nawet niech leży w domu gdzieś rzucony w kąt, kurczę, no. Także tutaj proszę, jeżeli ktoś by mi pomógł w identyfikacji tej, tej sygnatury. Nie wiem, czy to w ogóle da radę. Na pewno to nie jest... <laughs> No, nawet nie, nie ma mowy, żeby to była miśnia. Jakby ktoś miał tutaj takie rzucać hasła, to, to od razu mówię, że nie. Kolejną rzeczą to jest yy, no przepiękne, naprawdę. Nie mogłem przejść obojętnie, zobaczcie. Porcelanka taka. To jest solniczka, pieprzniczka i solniczka. Spójrzcie, naprawdę piękne kaczuszki dwie. Wysokiej jakości porcelana, no połysk taki naprawdę, no. Ja tutaj może podświetlę, żeby to fajnie wszystko pokazać. Koreczki całe, także są. Cena dwadzieścia złotych. Świetne, naprawdę. To mi się tak podobało. Postawię na stole, sam będę tego używał. I przechodzimy z porcelany, to by było na tyle. Przechodzimy do militarki. Yy, udało mi się kupić to na O L X-ie. Ładny bagnecik do karabinu Mauser K dziewięćdziesiąt osiem. Cena to yy, z przesyłką już yy, pięćset pięćdziesiąt złotych. Bagnecik bardzo ładny. czterdziesty trzeci rok, producent, trzyliterowy kod producenta F N J czterdzieści pięćdziesiąt trzy. Niestety numer tutaj z żabką nie jest zgodny. To jest pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści dziewięć. Żabka, żabka oryginalna, sama żabka jest warta około dwieście pięćdziesiąt do trzystu złotych. To jest brak paska jednego do zapinania, ale, no ale naprawdę. Cena wydaje mi się fajna. Bakielitowa okładzina.
Zamek, wszystko sprawne. Może tutaj coś podłożę, żeby tak się prezentuje. O. pięćset pięćdziesiąt złotych. Piękny bagnecik. Pochwa zdrowa. O, nie widać tutaj jakieś... Aha, odbiory wojskowe. Tutaj jest Waffen, Waffennam. To jest znaczek odbioru wojskowego na samym bagnecie. Również widać tutaj. O. Komplecik pięćset pięćdziesiąt złotych. Z przesyłką już wliczoną. I kolejną rzeczą to również kupiłem na aukcji zagranicznej. Telefon polowy Wehrmachtu. Rok produkcji trzydziesty dziewiąty. Czyli Feldfensprecher trzydzieści trzy. Telefon wyprodukowany, zaprojektowany w roku, znaczy dopuszczony do produkcji w trzydziestym trzecim roku, skąd ta, stąd w nazwie trzydzieści trzy. Yy, bardzo jestem za niego, z niego zadowolony, bo yy, bakielitowa obudowa jest bardzo, że tak powiem, bardzo ładnym stanie, fajnie, fajnie zachowana. Ładny kolor, odcień, bo czasami takie jasne bywały, nie wiem czemu mi się podobają takie ciemniejsze. Yy, I co ciekawe, kompletny jest w środku. I teraz tak, pokrótce tak omówię może, że tak, kabelek jest fajny, rzadko z takich spotykanych elastycznych. Eee, telefon jest sprawny. Tutaj zwierając tutaj te dwa, tak jak ja tutaj kabelkiem podłączyłem, dwie te, dwa te zaciski. Wyciągamy korbkę, wkręcamy ją tutaj. Jest funkcja testu w tym telefonie. Tutaj baterii nie ma w tej chwili, ale jest prądnica. Kręcąc korbką, korbką ona yy, wytwarza prąd. Jest przycisk testu, który można sprawdzić, czy ten telefon działa. Także telefonik działa i co ważne, <clears throat> często te telefony, ja kilka już kupiłem, yy, I zdarza się często tak, że po prostu no są takie, nie wiem, czy to w etapie, na etapie produkcji gdzieś, bo to różni podwykonawcy byli, kto na przykład inny produkował telefon, kto inny wykonywał takie korbki czy słuchawki do telefonu. Tutaj jest akurat tak, że fajnie, bo jest zgodna jest sygnatura tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok. Ajajaj, wyostrzaj. Co jest? Może za blisko. O. tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok. Taki sam jest tutaj na telefonie. Widzicie? tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok tutaj. Wiem, że to słabo widać, ale warunki do nagrywania jakie mam, takie mam. O. Tutaj jest odbiór wojskowy, czyli Waffenamt, ten wzór. To jest tak zwana kontrola jakości. Na słuchawce również jest. Tutaj jeszcze pokażę również na słuchawce. Jest też rok trzydziesty dziewiąty. Jest również Waffenamt. I tu jest rok tysiąc dziewięćset, widzicie? Tutaj z tej strony będzie. trzydziesty dziewiąty. Także to się mówi w takim żargonie kolekcjonerskim, że yy, czy manierka, jeżeli ma te same sygnatury, czy telefon, że yy, jest coś zgodne, czyli ten sam rocznik. I tutaj cena, jaką zapłaciłem, ja teraz nie pamiętam już, ale to również na aukcji zagranicznej w Niemczech kupione. Yy, to była, nie licząc przesyłki, chyba dwieście sześćdziesiąt dwieście osiemdziesiąt złotych. Także bardzo zadowolony jestem, bo te telefony tu w Polsce chodzą od czterystu złotych, czterysta pięćdziesiąt, jeżeli w dobrym stanie. Ten jest zgodny, naprawdę świetny, świetny. No kabel, ten jest taki naprawdę oryginalny, często były wymieniane już później po wojnie, gdzieś tam te telefony były używane do, do jakichś celów różnych. No, to, to dwa telefony starczą, żeby po prostu sobie dzwonić, porozumieć się, baterię starczy tu podłączyć i dzwonimy kablem, łącząc po prostu z drugim, dzwonimy, telefon drugi dzwoni, tam się odbiera i normalnie można rozmawiać. Także to tyle. Dobra, za dużo się rozgadałem. <laughs> Zapraszam na kolejne odcinki. Będą się pojawiać w najbliższym czasie. Także do zobaczenia. Cześć.